Dzień dobry. Dzisiaj pierwszy odcinek świąteczny. Dzisiaj pierwszy odcinek świąteczny z takiej serii, którą Wam obiecałem. Z serii dla tych, którzy nie chcą się przepracować, przygotowując święta, i dla tych, którzy chcą podejść do tych świąt na luzie. Nie oszukujmy się. Nawet ci, którzy chcą podejść na luzie, czasami potrzebują delikatnego zmiękczacza. Przydadzą nam się bardziej elastyczne ruchy. I ten film jest właśnie odpowiedzią na tę potrzebę. Dzisiaj przygotujemy przepyszne, grzane domowe wino. Najlepsze, jakie piliście. Gwarantuję Wam. Zapraszam. Nazywam się Grzegorz Caputa i uwielbiam smakować życie. Gotuję, jem, robię zdjęcia, filmy, piszę książki o gotowaniu. Chłonę wszystko, co mnie otacza. Stworzyłem Przepisy Joli, jeden z największych projektów kulinarnych w sieci. Moje życie zawodowe i moje pasje obracają się dookoła kuchni. Podróżuję w poszukiwaniu nowych doznań. Zapraszam Was do mojego świata pełnego przepisów, smaków i obrazów. Przygotowanie naszego eliksiru zaczynamy od cytrusów. Będziemy potrzebowali pomarańczy i cytryny. A dokładnie będziemy potrzebowali dwóch pomarańczy, które kroimy w plasterki i wrzucamy do dużego gara. To w tym garze przygotujemy nasze wino. Tak jak wspominałem, potrzebujemy jeszcze cytryny, ale nie dużo cytryny. Potrzebujemy jedynie dwóch plasterków cytryny i te dwa plasterki cytryny też dorzucamy do naszego garnka. Kwasowość naszego wina już sobie zapewniliśmy. Teraz pora dodać słodyczy. Potrzebujemy trzech czwartych szklanki cukru trzcinowego, który oczywiście też dosypujemy do dużego gara. Grzane wino musi mieć taki korzenny charakter, dlatego dodajemy jeszcze dwie łyżeczki goździków w całości. Oczywiście dorzucamy je do pozostałych składników w garnku. Na pewno zastanawiacie się, co to za grzane wino bez wina. Tak, dodamy wina. Będziemy potrzebowali siedemset pięćdziesiąt mililitrów wina. Ja wybrałem merlota. Najlepiej, żeby to było wino półwytrawne bądź wytrawne, ale jeżeli macie słodkie albo półsłodkie, bo lubicie bardzo słodkie napoje, wlejcie. Tak naprawdę w grzanym winie chodzi o te wszystkie aromaty. Oczywiste składniki już mamy w garnku. Teraz pora na te mniej oczywiste. Będziemy potrzebowali ośmiu do dziesięciu śliwek, ale to bardzo ważne, suszonych śliwek. Ja nie daję śliwek wędzonych, dlatego, bo całe to wino zamieniłoby się w wędzarnię. Dlatego bierzemy osiem do dziesięciu śliwek suszonych, kroimy na mniejsze kawałki. I oczywiście później dorzucamy do gara. Kolejnym składnikiem jest kora cynamonu. Możecie mnie zapytać, co jest takiego nietypowego w korze cynamonu. Bierzemy kawałek kory cynamonu i specjalnie ją przygotowujemy. To znaczy wkładamy ją do piekarnika, podkręcamy piekarnik Na najwyższą temperaturę i podpiekamy. Chodzi o to, żeby wydobyć jak najwięcej aromatu. Podpiekamy korę i dopiero taką gorącą, dymiącą dorzucamy do wina w garze. Przygotowanie zajęło nam chwilę i teraz nasz garnek wędruje na kuchenkę. Podgrzewamy. Pamiętajcie, wino podgrzewamy, nie gotujemy go. Podgrzewamy wino w takiej średniej, niższej temperaturze. Chodzi o to, żeby ono nabrało tylko i wyłącznie temperatury, ale żeby nie daj Bóg się nie zagotowało. Nie chcemy go przegotować, no bo uleci cały alkohol. W momencie, kiedy wino jest już gorące, dolewamy do niego ostatni składnik. Tym ostatnim składnikiem jest szklanka wiśniówki. Tak, szklanka wiśniówki. Dolewamy szklankę wiśniówki, mieszamy wszystko i możemy rozlewać. Nasze wino jest gotowe. Czy ten cały gar wina musimy wypić od razu? Oczywiście, że nie. Wystarczy, że przelejemy je do innego garnka, sam płyn. I taki płyn w momencie, kiedy chcemy go podgrzać, podgrzewamy taką ilość, jaką chcemy się raczyć. Na przykład kubeczek. Przygotowujemy sobie kolejne potrawy świąteczne i się raczymy, i się zmiękczamy. Koniecznie przygotujcie to wino. Naprawdę namawiam, w życiu nie będziecie chcieli kupić gotowca. Mam nadzieję, że ten film przypadł Wam do gustu. Mam nadzieję, że zostawicie kciuka w górę, subskrybujcie kanał i piszcie, co chcecie zobaczyć w następnych odcinkach. A myślę, że w następnym odcinku będzie przepis na ciasto. Co o tym myślicie? Proste, super proste, świąteczne ciasto, które jest obłędnie pyszne. Dziękuję Wam. Do zobaczenia.
Make your list and check it twice. I'll leave you a note right here underneath.